Witamy Was bardzo serdecznie w nowym filmiku. Mamy nowy tydzień, nowa energia, a my właśnie jesteśmy w drodze na wyspę, na tutaj naszą ulubioną wyspę, która jest koło Brisbane. Nazywa się North Stradbroke Island. Mam nadzieję, że dobrze powiedziałam <laughs> tym razem, cały czas mówię źle. Um, I nie idziemy sami, idziemy z koleżanką. Miała w ogóle nas jechać grupka, ale jednak okazało się, że reszta nie może, więc na razie jedziemy tylko my we trójkę. E, właśnie jedziemy ją odebrać, także będzie bardzo fajnie, taki polski wyjazd. Tutaj proszę bardzo, już dojechaliśmy. Tam idziemy, właśnie tak. Tutaj jest ten, na który wsiedliśmy raz przez przypadek. I tutaj jest jego odjazdy i tak dalej. A my się nie zorientowaliśmy, że to nie na niego mam bilet. Znowu idziecie na zły, to tam. Ale na szczęście pan na statku był bardzo miły i powiedział nam, że możemy sobie kupić bilet, a że te, co mamy, możemy zachować na później. Już byliśmy tam drugi raz właśnie, a teraz idziemy znowu, nasz statek jest gdzieś tam. Więc jak ktoś tu przyjedzie, to uważajcie, tu jest jeden, ale patrzcie, na co macie bilety, bo możecie mieć na ten ceiling, który jest tam dalej. Jest ogólnie piękna pogoda, także będzie na pewno bardzo przyjemnie. Jeszcze czeka nas czterdzieści minut chyba promem i zobaczymy. No i tak to wygląda, tutaj wszyscy już czekają. Tam będzie nasz, gdzieś tam będzie nasz prom. No tutaj kawiarnia jak zawsze. W Australii wszędzie muszą być kawiarnie. Patryk z całym sprzętem gotowy do podróży. Tutaj już przypłynął statek na auta, bo tutaj też można autem pojechać. I tutaj po prostu, o, akurat będą wyjeżdżać też auta, które już były na wyspie. Fajnie wygląda ten statek, takie malowidła ma. A nasz to chyba ten tutaj, pasażerski. I on gdzieś tutaj przypłynie i my będziemy wsiadać. Powinien zaraz być. Już widać, że sporo ludzi się zbiera, także spoko. I już dopłynęliśmy, wysiadamy. Tak wyglądał ogólnie statek. Oj, nie mogę wyjść. O, wyszłam. W ogóle jakaś klatka dla psa. I taki o. Te inne były ładniejsze niż ten. I proszę bardzo, tak to wygląda. Przywita nas woda, ciepełko. Teraz idziemy na autobus. I już dojechaliśmy na wyspę. Wszędzie auta na razie wokół, brak ładnych widoczków, e, bo najpierw musimy coś jeszcze zjeść, e, toaleta i takie sprawy. W ogóle tutaj patrzcie, jest fajnie, bo jest plac zabaw, ale nad placami zabaw są zadaszenia i to jest w ogóle bardzo popularne w Australii. I jest to w ogóle super, no bo dzieci mogą się bawić, nie są na wystawione na słońce, więc... A właśnie co do słońca, muszę się posmarować S P F-em, bo zaraz nas spali słońce. Czekam na ekipę i idziemy. I tutaj proszę, już piękny widok, pierwszy. Fajnie, coś tam się dzieje na dole znowu. No ale przepięknie, to jest naprawdę, na żywo to robi jeszcze większy widok. Yy, nie widok. Wrażenie.
Tutaj oczywiście już lata. Dron już lata, tak? Gdzie on jest? Nie wiem. Poleciał. O, tutaj z góry jak jeszcze lepiej widać. No przepięknie, tu jest naprawdę prze, przepięknie. W ogóle jest super, bo prom tutaj z Brisbane kosztuje dwadzieścia dolarów na osobę. Jechał nasz w ogóle jechał jakieś dwadzieścia pięć minut. I potem tylko się wsiada w autobus i on, na, on ten autobus wozi po wyspie, więc naprawdę bardzo dostępne, nawet jak ktoś nie ma auta z napędem na cztery koła, bo jak chce się jeździć po plaży, to już trzeba mieć auto z napędem na cztery koła i wtedy jest już gorzej. Ale tak, no i można sobie iść. Tutaj nawet helikopter lata z jakiegoś powodu. Tutaj pięknie, woda piękna. Szukamy żółwi, ale pewnie znowu nie będzie żółwi, jak jesteśmy. Ostatnio tam, o, były delfiny. Gdzieś tutaj. Ale teraz ci pewnie je wystraszyli. Tutaj to spać bym nie chciała na przykład. Chociaż woda wygląda fajnie. Tutaj jak ta woda tak uderza, pięknie. Dron startuje. Jak się bawisz dronem?
Bardzo fajnie.
Bardzo fajnie. Jak byliśmy poprzednie dwa razy, nie było drona, więc teraz trzeba jeszcze raz wszystko nagrać, tylko tym razem z góry. A to też jest fajnie, bo to taka inna perspektywa i zawsze ładniej wygląda. Ale proszę bardzo, ja też wam pokażę z góry. Pięknie, pięknie. Dzisiaj jest dość sporo ludzi. Gdzie się kąpią?
Tam o w tym tym. Gdzie on jest?
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing
A tutaj ten pan na dole normalnie z wędką przyszedł na ryby. Ciekawe, co tutaj można złowić. Tutaj najpiękniejszy widok. Pieski, dwa takie same przyszły na spacer. A na zakończenie typowy widok tutaj na plaży, pięknie surferzy, ale kangurów nie ma. Teraz przyszliśmy tutaj na jedzenie. Takie są ceny, proszę bardzo. Ale patrzcie, jakie duże porcje. O matko, to wygląda ogromne w tym.
No.
I to ile kosztowało? dwadzieścia pięć?
Tak, dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć dolarów. To spoko bardzo. Teraz uznaliśmy, że schodzimy na plażę. Jest kupa schodów przed nami. Teraz to nie jest problem, ale jak będziemy wracać, to będzie mały problem. Ale plaża wygląda na wartą tego, więc idziemy. I proszę bardzo, jesteśmy już u dołu praktycznie. Mało ludzi, więc też fajnie, ale w ogóle jest nie polecają pływać, bo są silne prądy. My idziemy tylko zanurzyć nogi, chociaż ja to się ubrałam fajnie. Nogi sobie zanurzę. Nie no, jakoś będę musiała podwinąć te spodnie. Ale fajnie się cieszę, bo jeszcze od naszego przyjazdu z Azji nie byliśmy na plaży. Więc to jest nasz pierwszy raz. A nawet o tyle, jak ja nie lubię leżeć na plaży, ani się smażyć na plaży, to lubię bardzo być po prostu, moczyć nogi i po prostu ten klimat taki. Piasek w ogóle tutaj jest taki piękny, jak w Polsce też na plaży. Bardzo lubimy takie piaski. No i jesteśmy. Zostawili mnie w tyle. O, tutaj jak ładnie, wybrzeże. Idziemy, jest naprawdę, woda jest tak, ma tak idealną temperaturę. Tutaj proszę, jak pięknie. Naprawdę cudownie. O, tutaj mamy panów surferów. Idą, gotowi do boju.
A.
To jest w ogóle ciekawe, panowie łowią coś. Ale ciekawe, co tak blisko można wyłowić. Nie wiem, jak się łowi kraby, ale może kraby, chociaż nie, kraby to chyba na jakąś siatkę się łowi czy coś. Ale nic nie złapał pan, no. W ogóle zauważyliśmy, że takie dziury są często tutaj w piasku.
No i też.
Jesteśmy ciekawi, co tu się chowa.
Masz to jakieś jakieś jaja?
Gdzie?
Ty to nie są jajka?
Ej, no. Jakieś są czyjeś. Tutaj więcej. Może jak będziemy iść za ich śladami, to znajdziemy kogoś. Aha, tutaj ile ich jest. I jakieś w ogóle ślaczki.
Laserki jajkowate jakby.
No, dziwne.
Nie jest to piasek, ani taki sposób.
O, tutaj widok wszędzie. Tutaj. Teraz doszliśmy do takiego końca i tutaj naprawdę telefon tego nie oddaje, ale jest tu tak pięknie. Woda jest po prostu przejrzysta. Aha, tutaj w ogóle co? Tu można wejść tam chyba. Do góry. Fajowo.
Jak ci się podoba?
Ładnie, uważaj na stopę.
Aha, w coś stanęłam prawie. Trzeba na każdy krok uważać.
A to się jeszcze dalej ciągnie.
Wydaje mi się, że jak będziemy iść, to dojdziemy do promu. I nie trzeba będzie po schodach iść potem.
Hej, to nie.
<laughs> A tutaj patrzcie, idziemy teraz na autobus, już wyszliśmy z plaży. I idziemy, a tu taki znak. Kangury i koale codziennie tutaj przechodzą. No ale gdzie? Ja chcę zobaczyć je. Idziemy dalej.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding.
Uff. Wróciliśmy, wróciliśmy do domu. Klimatyzacja działa. Jest cudownie. Naprawdę ta wyspa jest genialna. Uwielbiam tam jeździć. Było tak pięknie, jak zresztą było widać na nagraniach, na wszystkim. Tak w ogóle bardzo fajnie spędziliśmy czas. Naprawdę bardzo, bardzo fajna wycieczka. Było bardzo warto pojechać tam jeszcze raz. E, właśnie też pokazać Klaudii. Ale bycie na słońcu cały dzień to tak męczy, że jesteśmy teraz wykończeni. Idę się myć, bo też bardzo dużo się spociliśmy. Nie da się ukryć. Idę się umyć i jest jakaś osiemnasta, no ja nie wiem, poszła spać. Także a teraz już transformacja. Przyszliśmy do kina. I zaraz Wam pokażę, jak to kino wygląda, bo w ogóle jest mega. Jest to dosłownie kino obok naszego domu, więc jeszcze tu nie byliśmy nigdy i teraz chcieliśmy wypróbować. I mega mi się podoba, patrzcie. Mamy tak, tutaj mamy takie sofy, ale najbardziej to mi się podobają te rysunki tutaj na ścianach. Mega ładnie to wygląda. Tutaj mamy jakby te kasy, a tutaj jakiś żyrandol. No robi wrażenie, bardzo ładne. I te sofy wszędzie, także bardzo wygodnie. I tam po drugiej stronie też są takie malowidła, a tutaj gdzieś tam dalej są sale. Także super klimat. Jak chodzi o ceny, to oczywiście nie jest to najtańsze kino, da się taniej, bo my zapłaciliśmy za jeden bilet dwadzieścia dwa dolary. Um, jeszcze mamy taki zestaw, dwa takie ogromne picia i popcorn duży, który jest taki popcorn. To ten zestaw kosztował nas dziewiętnaście, dziewiętnaście pięćdziesiąt. Um, no ale tak na wypróbowanie, wiadomo, raz na jakiś czas można sobie pozwolić. I tutaj też tak bardzo ładnie. Tutaj są wejścia do sal różnych. O, tutaj normalnie są wejścia do sal. Tam już na zewnątrz. O, tutaj taki malunek Jokera, Mer-, Merlin. <laughs> Fajnie. A my chyba będziemy szli tutaj, bo my idziemy do tego Soho Lounge. Jakieś zobaczymy, to ma być jakiś bardziej premium.
Ej, czy w, w kinie, w jakim byliśmy poprzednio, też można było alkohol?
Tak. W Anglii też są.
To chyba tutaj to normalne. W Anglii też? W każdym?
W Anglii też.
Nie, w takim normalnym chyba nie.
Tak, też, bo wodę o nie kupowałem, ale tutaj też nie w każdym.
Nie w każdym?
Pamiętasz, na Łynym byliśmy i nie było.
Aha, no tak. No ale tutaj jest, proszę bardzo, my mamy jakieś tam... Ogólnie dużo picia mamy po prostu. Nie wiem, czy będzie mnie słychać, bo to są reklamy, ale tak to wygląda. Tutaj są nasze siedzenia. O, akurat teraz było cicho oczywiście. Mega mała sala, każdy wygodnie siedzi. Aha, jeszcze można na nogi sobie wziąć, także no, wygoda level max. O, tutaj się tego chyba klika. O no. Ale coś mi jest nie tak z górą, muszę jeszcze. O, tak o. No nieźle.
We. You're incredible today. To have a fashion line.